Siemanko, z tej strony Polarny Gracz, dzisiaj ze mną Oliver Rose. Cześć. Pan Polarny oraz Kubix.
Siemka.
Dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału oraz wysłać tego odcinka innym. A więc dzisiaj sobie zagramy w wielką grę
Mój ulubiony tryb.
biletowy. Może wreszcie będę tym bossem. Zagramy z Quickiem. I Stu jest bossem. Właśnie mieli dodać animowaną emotkę do Squeaka, ale jednak nie dodali.
Do wszystkich mają być animowane odznaki. Możecie sobie zobaczyć w omówieniu Brawl Stars w poprzednim odcinku.
Tak.
Nie, 3 odcinki wcześniej.
Tak.
Tam jest omówienie całego Brawl Talka z Brawl Stars. Niedługo będziemy chcieli wprowadzić też nową serię gry, ale jeszcze nie będziemy na razie o niej mówić.
No. Teraz jest nawet trochę słabo, że są takie kółeczka, gdzie się odradzasz. Tak to przeciwnik w niektórych mapkach może wiedzieć, gdzie się odradzasz i
No to to.
zaatakować później. O i właśnie dzisiaj zauważyłem, że jak zabiją cię, to wtedy się odradzasz z jednym tylko tym. Z jednym amunicją naładowaną, nawet jak masz pełną amunicję, jak cię zabiją. Jak się odradzasz, to masz tylko jedną. A powinno się mieć wszystkie. Nawet sprawdzałem to na arenie treningowej i tak samo było.
Arenie?
Znaczy nie arenie, tylko tej.
Dla znajomych.
Nie dla znajomych, tylko tym treningowym.
A może wygracie jeszcze?
Może jeszcze wygramy, ma 17%.
No. 16, 12.
10%, 7%.
7, 3, 2, 0.
No nie mówcie. Tak.
Dobra, wygracie.
Dobra, teraz...
Do Squeaka też ma być animowana oznaka.
Tak, teraz kim grać?
Nie wiem, może jakąś misję zrobimy, albo nadal.
Ale może zagram Ginem. Skina wybiorę. O, i napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze ulubione wydarzenie biletowane.
Napisz. I jaki jest wasz ulubiony skin do Gina? Czy zły Gin, czy Pirat Gin?
Dla mnie zły.
Trochę mam lagi. Nani.
Siema. Jak ja go ładnie przyciągnąłem.
Nie no i wygracie, bo go otoczyliście.
37.
Easy.
Zawsze gdy się kogoś otoczymy, to już wygrywa. Leć.
Chciałem się kliknąć.
Ulta maszelka.
Szelka. 23% i jeszcze ponad minuta czasu.
No to wygracie już.
Chciałbym być wreszcie bossem.
Dla mnie najsłabszą postacią na wielką grę jest Pam, jako boss.
Ups.
A dla mnie Frank, bo na przykład Shelly go mogą tak łatwo zaatakować, zanim on
A, no też.
uderzy.
Bo dzisiaj Pam była i my nawet minuty nie dobiliśmy, już było zrobione. Porobione.
To było tak samo jak z tą Nani. Uwaga,
Lagi trochę ma.
teraz Colt.
W ogóle epiki chyba nie są dobre jako boss.
No. Ale Edgar jeszcze chyba może być.
Chociaż on to z bliska.
O matko, jak Colt super atakiem.
Dużo atakuje.
Co jest? Chyba to przegramy, ale jeszcze nie wiadomo.
Jeśli ta minuta zawsze jest 50% już, to
Tak, ja właśnie sobie ustawiam, że żeby zaatakować przeciwnikowi przynajmniej 50%.
do końca minuty.
Tak.
Ja właśnie też tak. Jeśli
Bo w ciągu drugiej minuty też możesz zaatakować nawet ponad 50%.
jak już 60% jest, to jeszcze są jakieś szanse. Ale jak 70, 80, to
Uwaga, ile? Tak, 49% to jeszcze tyle czasu. Czyli, że jeszcze możemy to wygrać. Matko, jakie lagi. Najgorsze jest to, jak kogoś przyciągasz, a ci się takie wielkie lagi robią.
Wtedy cię to może zabić.
Dobra, wygrana.
Dobra.
dlaczego pusz? A, tamten z boku wziął smutną buźkę.
Aha. Dzień jest dobry, może jeszcze raz wygramy. Mam misję. I bossem. Piper. Piper. Z bliska.
Możliwe, że niedługo zaczniemy robić na tym kanale miniaturki.
Tak. O nie. Musiałem zastopować.
Agent sobie robi ziu.
Lata sobie tutaj.
No. Chyba.
Ale wielką grę się nie da z innymi grać.
Znajomych.
No, ze znajomymi.
To tak słabo trochę.
No.
Siema, przyciągnąłem cię.
Ała.
O, jest. O, no tam jest tutaj wyproszenia, co się robi?
Dobra, my to na pewno wygramy.
Ziu.
Już.
Wygracie.
Wygramy to.
12%.
Ziu.
Ta Piper jeszcze jedna spróbuje zaatakować, ja sobie się uleczę. Tak, tak, tak. Jeszcze ją przeciągnę, może nie. I takie ciągle przez te 3% i ona żyje. O, dobra. Może następnym razem wreszcie będę bossem.
O, odbierz sobie ziu.
Może wreszcie będę bossem. Mi się wydaje, że boss...
Masz być bossem.
Mi się wydaje, że bossem jest osoba, która pierwsza wejdzie z wszystkich innych graczy w wielką grę.
Możliwe.
Nekobi.
Jaka zwykła, zwykła czy złota?
Zwykła. Jedynie jest dobre, przyciąga bossa.
Mi się bardzo podoba.
Już 61% ma. Dopiero co grę zaczęliśmy. Ej, matko.
Szurburu, szurburu.
No bo jest nadal słaba, bo ona nie może kilku osób naraz atakować.
Szurburu, szuru,
Tak.
No i
szurburu.
I teraz... Gdzie ona jest?
chociażby jest bardzo wkurzająca, no nie Oli?
No.
Oli to tester od osób, od postaci, które denerwują, co Oli?
O.
Zawsze mówimy, jak gramy sobie z Olim, jak mówimy z Oliwierem, polarnikiem, to zawsze mówimy, która postać bardzo wkurzała.
<laughs> Chciała rozwalić ścianę. Dobra, ile teraz zadaliśmy? O, jest.
Ziu.
Jeszcze jedna misja chyba.
Tak.
22 godziny już tylko do końca nowego sezonu.
Zostały...
Dobrze!
A muszę wam się pochwalić, że będę mieć sezon nowy.
Tak.
Bo mam 206 gemów. Bo ostatnio była promocja, że o 4 zł mniej się płaci. I akurat mi starczyło.
O matko, ja chciałem grać na wielkiej grze. Nie wiem, czemu się zmieniła mapka. Dobra, ale jak już to...
Mnie to bardzo mapa denerwuje. Najlepsze wydaje mi się, że na tą mapę jest bo zawsze nim gram na tą mapę.
To jest kreseczka, pusta kreseczka na samym końcu życia. O matko, ile ona zadaje.
Ona ma 7. rangę. Nie, 7 arkiobów. To zadaje.
Dawaj, bo.
O, skurczę.
To lepiej będzie na wielkiej grze.
No nie wiem, czy Tik jest dobry na I
Tik sobie zrobił ba.
I taki akurat bossem jestem. Poko.
Tik.
No to dobrze.
I ja nie mogę. Tik zrobił głową butterflipa. Serio, tak siu.
No tak.
Widzieliście?
Ale dla mnie Tik jest trochę za słaby.
No.
Bo on to rzucanie się bomby wybuchną, no to trochę mniej, a
Pokos. Ale jak trafią przeciwnika, to...
Jess jest.
Ale jak trafią przeciwnika, to od razu. Co jest?
Jess jest.
się nie rusza.
Patrz, patrz.
Dobra.
Jak?
Odszedł!
Co? Jak go nie trafiłem? Przecież to prosto w niego leciało.
Odszedł.
Jess jest dobra na to.
No, jej
Ej, czemu ja dostałem? Zaczął się bronić, zobaczcie.
ale nieźle.
No, źle. Nie monstera.
No.
Monster, czyli potwór.
Dobra, teraz może
Czemu?
Summer of Monsters.
ostatnia gra, może spróbuję tym.
A zauważyliście, że zawsze Kuba chce
Na niej.
O, patrz.
kończyć odcinki, kiedy jest około 10 minut?
Tu. O.
Zawsze Kuba tak kończy odcinki, kiedy jest około 10 minut.
Ponad 10, tak. Ale jeszcze trochę czasu zostało, kilka minutek.
Ola raz nagrała, że Sandra Minecraft raz nagrała pół godziny odcinek.
O nie.
O matko.
Co?
No.
Kurczę, szkoda, że nie jestem bossem.
No.
Ale Bibi jest nawet dobra jako boss. Możecie również napisać w komentarzu, czy wam się podoba skin darmowy do Daryla. Czyli Megabox Daryl, czy bardziej wam się podoba czerwony smok Jessie?
Poważnie? Poważnie? Ten coś odbiło Bibi do tyłu i wtedy trafiło w moją super atakiem trafiłem w ziemię, chciałem się zateleportować, ale i tak już będzie wygrana.
Bo już jest mniej niż 50%.
Siema.
Taki Bibi swoim atakiem się sama odepchnęła.
Naura.
No.
Siema, Abi. Naura.
Dobra. Jeszcze mam dwa gadżety.
Ciekawa jestem, jakie zdjęcie zostanie wypuszczone, kiedy będzie Dzień Ojca, Dzień Taty.
Jakie skin retro na niej, to ciekawe, czy dojdzie do tej postaci skin retro chicken.
Gitas.
Dobra, teraz może ostatnia gierka.
Mówiliś przed chwilą, że ostatnio.
Mortis. Nie.
Mortis?
Mortis.
Mortis. Mortis.
Mortis.
Dobra. Dobra, Gale.
Ja bardzo lubię Gale'a.
Gale to dla mnie najlepszy chromatyk.
Dla mnie też. Chociaż ostatni został, chociaż pierwszy został wprowadzony, ale dla mnie najlepszy.
Dobra.
Pije. Ziu.
Lecę tak, niczym ptak.
Ja się tak, niczym tak.
I wyrzutnia robi ziu.
I co to się nie rusza?
Papa.
Ale ja im i tak będę zamrażał swoim super atakiem.
On się rusza.
Kurczę, chciałem ją zamrozić.
Ej, i kolejny raz Bibi. I kolejny raz
O Jezu, tak.
Nie zauważyłeś tego?
Bibi.
Pan Golem.
Kurczę, teraz spoko... Tak.
Ziu, ziu, ziu.
O.
Dawaj, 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 dawaj.
Ziu.
Jean swoim super atakiem przyciąga, a Gale odpycha.
A Buzz przyciąga się do postaci.
No. I jeszcze go zamraża.
Jak zamraża?
Zamraża, jak dotknie w postać, to ją zamraża.
Buzz?
No, pas.
Nie.
Stunuję tak.
Tak.
Znieruchamia.
No, o to mi chodziło.
No.
Tak jak Frank.
Bo właśnie Gale, no, Gale to zamraża, a on to znieruchamia. I tak jak gadżet do miśka.
Nie, tak samo znieruchamia jak Frank.
Mhm. Jak gadżet do miśka Nity.
Ja mam star power do Gale'a, że zamraża jak ten...
Ja mam nie tego koala.
Mhm. A ja będę mieć wielorybią Nitę.
Tak? Czemu?
A za ile ona będzie?
Mam bardzo dużo gemów, będę mieć.
A.
Już jak mi zostanie 40 gemów, dodatkowo 90 gemów w tym sezonie wprowadzili, że będzie można zdobyć. Czyli będę mieć, matko, 130 gemów. 130 gemów, no to można bardzo fajnego skina kupić.
No. Kurczę, Shelly. Bo po tej...
Miała być ostatnia gra, Kuba. <laughs>
A poczekajmy, aż może będę wreszcie bossem.
Ojej, kurczę, o ile to potrwa?
Dobra, zobaczymy, czy w następnej grze będzie bossem, a jak nie, no to tamta będzie ostatnia.
2 godziny później.
O mat. Jessie jest trochę trudna, akurat to nam się Shelly trafiła.
4 godziny później.
O kurczę, ej, nawet mi się dobry gadżet trafił, który spowalnia ją.
Wszystkie są dobre gadżety do Jessie. A który najczęściej używacie? Bo ja ten pierwszy. Nie, bo nie ten, co ty masz, tylko ten inny.
Ja używam częściej tego właśnie też tego nowego.
To szybko strzela.
Mhm, i więcej.
No.
Ej, może to wygramy.
Ja też ten gadżet wolę.
Bo on bardzo dobry jest przy sejfach. W tych edytorze ma przy sejfach.
Mhm.
Bo się po prostu postawi i ulcik sam robi za nas robotę.
Tak. A w ogóle dobry jest ten, w ogóle wieżyczki są dobre na sejfy. Ale szczególnie jest dobra wieżyczka Penny na oblężenie, bo ona potrafi...
O tak, ona bardzo dobra jest. Ja zawsze bronię się przed tą Penny. Dla mnie najlepsze postacie na oblężenie to Jessie, Penny i Pam.
No, ja też często, często pam gram, ale...
Aciu, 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 aciu.
Dobra, ciekawe czy... Uwaga, czy w kolejnej grze będzie bossem, jeśli nie, to tam to będzie kolejna ostatnia.
To czym gramy?
Mi się wydaje, że nie będziesz.
Ja wolę tą normalną.
Wiedziałem, że nie będziesz.
Szkoda.
Ale this is my friend.
A, są tu trzy skiny.
Ja mam tego samego skina do Ems, znaczy do Sandy.
Są trzy skiny, śpiący, tutaj są si...
On jest super, ten skin. Chociaż niektórzy powiedzą, że słaby, ale ja bardzo bardziej lubię niebieski kolor niż różowy.
No, w sumie ja też.
Bo bardziej przypomina chłopaka Sandy wtedy.
Mhm. No.
O, telefon. Do kogoś.
Tu, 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 tu.
Dobra, o matko. Dobra.
To jest chyba taki Star Power, tak?
Halo?
Że ten ult atakuje atakiem Jessie, tak?
Ciu, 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 ziu, ziu, ziu.
No. Ej, on miał star power, że jego ult leczy, widzicie?
Mhm.
Ej, teraz wystający ma takie...
Ja mam ten senność u Sandy, ten gadżet.
Ziu, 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 ziu.
A.
On jest nawet fajny. Że on na 3,2 sekundy
Także... Żeby sobie całe życie uleczyć.
śpi i wtedy całe życie mu ulecza. Bardzo fajny jest ten gadżet.
Matko.
Ja dzisiaj właśnie grałam Sandy na tej mapie. W wielkiej grze.
Challenge i koniec challenge.
Tutaj to mam wątpliwość, czy wygramy.
No ja też mam wątpliwość. Tak jak ze Stu mam wątpliwość. Czy jest dobry.
Kurczę, to Jessie wkurza, że ona kilka naraz może atakować.
A Ems mówi ała, ała, boli.
Dobra.
Spray do włosów.
W ogóle Jessie jest dobra na skrzynki, bo kilka naraz atakuje.
No i pan P, tym bardziej.
Tylko że Jessie miała już nerfa wcześniej, że jak zaatakuje kogoś, to wtedy jak się odbije...
Przegracie.
Nie, że jak się odbije, <laughs> tak przegramy.
A ja mam dla was zagadkę jedną.
Się odbije, to wtedy mniej zadaje.
Możecie zgadywać. Będziemy robić zagadki. I ja dzisiaj pierwszą zagadkę. Jaki jest mój ulubiony mityk, którego ostatnio dropnąłem?
Napiszcie w komentarzu.
Tutaj <laughs> Polarny Gracz i pan Polarnik wiedzą, o co chodzi, który to. Ale wy pewnie nie wiecie.
Więc napiszcie w komentarzu, a ten...
Jeśli zgadniecie, no to Kuba oznaczy was serduszkiem.
Jestem hardcorem.
Tak. A już się teraz z wami żegnam, bo jest koniec odcinka. Pa.
Pa, pa.
A.